Witam wszystkich, którzy borykają się niestety z maglownicą, tak jak ja, w Audi A sześć C pięć. Nie jest to najłatwiejsza rzecz do zrobienia, żeby to wyjąć draństwo, ale jest to realne. W sumie najlepszym sposobem, jeżeli ma się niestety <clears throat> skrzynię automatyczną, jest dostęp tylko z tej strony. Tylko i wyłącznie z tej można się dostać, bo po prostu od dołu nie ma miejsca, nie ma dojścia. Jest przy tym trochę rzeźby. Na pewno jest nam niezbędna taka rzecz jak lustereczko. Tak jak widać. Tutaj, bo tej śruby w ogóle nie widać. Po zdemontowaniu MacPhersona, prawda? Jak się przyjrzymy, to w lustereczku śrubkę widać i można tam jakoś powoli kręcić, manipulować sobie z tą śrubą. Dobrze sobie wpuścić światło od strony kabiny, żeby w miarę to było widoczne. A patent do odkręcenia to taki klucz oto. Trochę musiałem go przerobić, bo zwykły fajkowy dziesiąteczka po prostu był za krótki. Naspawałem, nie wiem, czy dobrze jest, trochę światło wali. Po prostu drugi klucz przyciąłem, dospawałem sobie, żeby po prostu sięgnąć tą śrubę. Już tam grubość maglownicy po prostu ogranicza dostęp do niej, żeby był właściwy, równoległy kąt do śruby. I tyle. Jestem praktycznie już na finiszu. Zostało mi jeszcze parę obrotów tej wspaniałej śruby myśli technologicznej naszych sąsiadów. Aż dziw pomyśleć, że tak mogli to tutaj skonstruować, ale najwyraźniej wychodzili z założenia, że to się nie psuje. No u mnie niestety miała ona małe zdarzenie, zawieszenie, stąd jest awaria. Zazwyczaj podobno te maglownice po prostu są wieczne, chyba że mają jakąkolwiek przeszłość powypadkową. Pozdrawiam wszystkich, mam nadzieję, że się filmik przydał. Do zobaczenia.